Pauzę. Cześć, tu doktor Jan. Dziś rozwiążemy małą zagadkę. Dlaczego nowe zęby czasem się nie pojawiają? Człowiek patrzy w lustro, czeka i czeka, ale nic się nie dzieje. Każdy to zna, prawda? Bez obaw. W większości przypadków istnieje dobry powód i rozwiązanie. Wyobraź sobie, każdy ząb to jak małe nasionko, które czeka pod dziąsłem, żeby wyrosnąć. Potrzebuje miejsca i wolnej drogi, żeby się pojawić. Ale czasem inne zęby blokują drogę, albo kość jest zbyt twarda. To nie tak, że ząb nie chce się pojawić, po prostu coś go zatrzymuje. Tutaj cierpliwość jest często kluczem. Każdy rozwija się inaczej, więc to normalne, że zęby pojawiają się trochę później. Bez paniki. Ale jeśli ząb nie pojawia się przez bardzo długi czas, albo jeśli ząb po drugiej stronie jest już od kilku miesięcy, warto to sprawdzić. Ale bez obaw, prawie zawsze jest rozwiązanie. Pod każdym zębem mlecznym czeka ząb stały, czekający na swoją kolej. Niczym aktor czekający za kulisami. Kiedy ząb mleczny wypada, ząb stały powinien się pojawić, ale czasem utknie i nie może się wydostać. Naszym celem jest pomóc wszystkim zębom znaleźć swoje miejsce w pięknym uśmiechu. Poznanie przyczyny ukrytego zęba to pierwszy krok do rozwiązania. Więc spokojnie. W większości przypadków wystarczy poczekać lub skonsultować się ze stomatologiem. Teraz porozmawiamy o najczęstszych przyczynach tej zagadki. Pauzę. No to zróbmy małe śledztwo. Genetyka to bardzo częsta przyczyna. Jeśli w twojej rodzinie zęby pojawiają się późno lub wcale, to prawdopodobnie zdarzy się to również tobie. Inną przyczyną jest brak miejsca. Jeśli szczęka jest zbyt mała, zęby nie mogą się prawidłowo ułożyć i któryś z nich zostaje uwięziony pod dziąsłem. Czasem zęby rosną też w złym kierunku i zderzają się z innymi zębami, blokując się nawzajem. Dzieje się tak często z zębami mądrości lub z górnymi kłami. W bardzo rzadkich przypadkach zębów brakuje od urodzenia, co nazywa się wrodzonym brakiem zębów. Nawet jeśli jest to genetyczne, nadal istnieją dobre rozwiązania. Ważne jest, aby ustalić przyczynę, aby opracować najlepszy plan leczenia. Współczesna stomatologia oferuje dziś opcje takie jak implanty lub mosty, aby zastąpić brakujące zęby. Specjalista może pomóc Ci znaleźć najlepszą opcję. Teraz przyjrzyjmy się bliżej problemowi braku miejsca. Pauzę. Twoja jama ustna jest jak małe miasto. Każdy ząb potrzebuje swojego własnego miejsca. Jeśli szczęka nie rozwija się wystarczająco, przestrzeń dostępna dla zębów staje się ograniczona. Zęby stałe są większe od mlecznych, a czasem po prostu brakuje wystarczającej przestrzeni. Jeśli ząb mleczny wypadnie zbyt wcześnie, sąsiednie zęby mogą się przesunąć i zablokować przestrzeń dla zęba stałego.
Dlatego tak ważne jest dbanie o zęby mleczne. Są one poniekąd strażnikami miejsca dla zębów stałych. Nawyki takie jak ssanie kciuka, długotrwałe używanie smoczka lub oddychanie przez usta mogą wpływać na rozwój szczęki. Nawyki te mogą prowadzić do zwężenia górnej szczęki i mniejszej przestrzeni dla zębów. Stomatolodzy często pytają o te nawyki, aby wcześniej je zidentyfikować i skorygować. Jeśli ząb się nie pojawia, a ząb mleczny wypadł zbyt wcześnie, porozmawiaj ze swoim stomatologiem. Wystarczająca przestrzeń to klucz do pięknego uśmiechu. Teraz przechodzimy do zębów zatrzymanych. Pauzę. Ząb zatrzymany to ząb, który utknął i nie może się pojawić. Może się to zdarzyć z powodu innych zębów, z powodu zbyt twardej kości lub zbyt grubego dziąsła. Zęby mądrości i górne kły są najczęściej dotknięte tym problemem. Jeśli ząb jest w dobrej pozycji, ale nie ma dla niego miejsca, leczenie ortodontyczne może pomóc w stworzeniu miejsca poprzez przesuwanie innych zębów. Czasem konieczna jest mała operacja. Oznacza to odsłonięcie zęba, a następnie ściągnięcie go do prawidłowej pozycji za pomocą aparatu ortodontycznego. Bardzo ważne jest identyfikowanie i leczenie zębów zatrzymanych. Jeśli nie zostaną wyleczone, mogą uszkodzić sąsiednie zęby lub spowodować infekcję. Panoramiczne zdjęcie rentgenowskie może pokazać ukryte zęby i pomóc w przewidywaniu problemów. Zaleca się wykonanie tego zdjęcia w wieku siedmiu lub ośmiu lat. W ten sposób możemy rozwiązać problemy, zanim staną się skomplikowane. Wczesne wykrywanie jest kluczowe dla zdrowego uśmiechu. No to kiedy powinieneś iść do dentysty? To bardzo proste.